Siemanko, z tej strony Fabian. Dzisiaj zagramy sobie w Dead by Daylight. No, zagramy sobie tutaj Michaelem Myersem. Pokażę wam też perki moje. Zanim mam na punkty i wziąłem to na punkty, a perki są takie. To raczej każdy zna te perki. Możecie sobie filmik zatrzymać, ja to powolutku robię wszystko. Cyk. I tu jeszcze są dodatki na mniejszy zasięg terroru na drugim, trzecim poziomie. I jak kogoś śledzę, to widzę go przez parę sekund, nie? No i takie są rzeczy i daję ready sobie. Rangę mam też, mam w ogóle prestiż na kształcie, rangę też taka nie za dobra, bo mordercę nie gram tak często. Bardziej surwem gram, bo tam opalizującym już mam chyba dwa albo jeden, już nie pamiętam dokładnie. Tam surwem lecę ostro, a zabójcą tak zagram dwie rundki na jeden dzień, jedną nawet wystarczy i tyle. Ja mam nadzieję, że zrobię cięcie i ten. Zrobię cięcie i dopiero jakby szuka grę, będę już grał, to wam wznowię. Za chwilę się widzimy. Ale od razu jesteśmy po przerwie. Już tutaj załadowało w końcu grę, mam nadzieję, że nie będzie lagowało. Pokażę wam dary, takie wzięli dary. Wzięli jeden, w ogóle tort wzięli na dodatkowe punkty. Tam już coś się dzieje. Pięknie po prostu. Ja mam tę postać strasznie wolno na pierwszym poziomie i to mi się nie podoba. Oni będą mnie raczej, no właśnie, będą mnie widzieć, ale trochę sobie ich tak, dobra, ten, no widzą mnie raczej. Znaczy, że podejdę na spokojnie i... Też... A, ma sprinta. Też tak czułem, że ma. No, nabijmy trochę na nim poziomu w takim razie. Bo skoro byczek miał sprinta, to nie ma nawet sensu gonić. A, mam, to jest w ogóle obsesja. Widzę go już. Nabiję trochę poziomu sobie w takim razie. Zdążyłem nabić poziom. Raz. Chodź tu. Dobra, co i tak, ona ma sprinta, muszę pamiętać. Będzie mnie lupować, nie lubię takiego czegoś. Niech lupuje. Mam ją. Pięknie. Też ma pewnie latarkę? Nie miał latarki. Nie no, gena zrobili. No właśnie, kurde, z tego się zmogeniłem. Tu drugi jest zrobiony z tego, co ja widzę. Ale... Zrobi to gena? No, zmieniała się szybko. No, że mi to gena skończy tutaj już. Gdzieś tu mi się ukryła po tej stronie. Widzę już ją. Że poziomu na niej wbija sobie, ona mi ucieka. Teraz sobie poziomu na niej nabijemy. Właśnie ją zdjąć? Nie. Trzeba go napilnować, serio. Ten gen jest cholernie zrobiony.
Wiem, że do podkampienia podchodzi, ale ten gen jest cholernie zrobiony. No dobra, w sumie w dupie z tym genem. Idziemy sobie pogonić trochę ich. Dobra, mam na dyntkę. Więc to jest taktyka na majerce, nie wiem, czy wiecie. Że na dyntkę zostawiać trójeczkę i potem podchodzić na blisko i ciachać na trójkę. Tam zrobią genami. Tu mi spali paletkę. Nie, ona nie wie, że mam Lightborna. Teraz ją ciacham. Próbuję mi zrobić ten taki obrót. Jest to 60, ale i to nie wyszło. Mam Lightborna, ona chyba to już wyczaiła. Więc no. W środku zrobią gena. Szybko robią geny. Obok gena zrobią. Wiedziałem. Za szybko. Strasznie gówniana gra będzie. Ona ma na niebo osoba, ale ta gra będzie strasznie gówniana, bo to ciężko, że kogoś tu zabić. Nie mamy te więcej punktów, ale zobaczcie, oni tych genów tutaj maksują w ogóle. Wszystkie zdają na dyntkę, nie wiem, czy oni dają fory. No nie wiem. O Jezu. Miałem Lightborna, ale i tak to mi nic nie dało. Cholera. Niestety. Oj, robią geny. Mam w dupie na razie koleżankę, chyba że tam gdzieś kampił. Mi tutaj gena. Dobrze, że zepsuł to gena. Bardzo dobrze. Bo jak zepsuł gena, to jeszcze tym bardziej będą mieli mniej progresu. Widzę cię. Dobra. Pechnięty. Nie wiem, czy kogoś zabije, bo tutaj jest naprawdę ciężko. Jeszcze tym majesem, jak oni tak te geny raszują. Prawda, lecą z tymi genami jak... Nie powiem jak, naprawdę. No, już. I za ostatni wleci gdzieś, bo tam chyba ostatni gdzieś był. Chyba w jednym miejscu takim. Tutaj nie był robiony. Dopiero jest zaczęty. Jest tą laskę. Powieszałem wszystkich oprócz tej jednej chyba. Oprócz... Nie wiem. Któreś nie powiesiłem. I Killer Shack. Ja z nią nie będę się gonił. Bo Killer Shack, wiecie co to znaczy. Będą mnie przytrzymywać i niestety dają mi gena. Ja na Killer Shacka nie jestem taki głupi. Tu mi już kręcą gena.
Nie wiem po co tak szczerze to robicie. To jest w ogóle trójka. Święta trójka. No nieźle. Pójdziemy za... Też nie pójdziemy, bo to ono się cofać. Jeszcze mi się... O, widziałem. Dobrze, my macie nabijać na ciebie lewe przy tym. Ja przetrzymuję troszeczkę. Ja się za mnie gonię. Bo oni będą genami robić. No z wami robią teraz. Przyznam, że to Michael strasznie jest wolną postacią. Robiła mnie? Tak, na lupę, robiła mnie na lupę, nie zauważyłam. No, dwójka jest rany, żeby ich złapać, to będzie git wtedy. Nie miała Dead Harda, ale gena mi... To jest druga osoba. No, teraz. Nie miała adrenaliny niestety tamta, ale... Gdzie ją położyłem? Nawet sam nie wiem. A jak niszczy? Się boi, bo jest na hita. Poszła tam na górze. Poszliście sobie bramę. Odważne. Nie powiem, że trochę odważne to było. Zaryzykowanie i ratowanie koleżanki. Kolejne. Na 9-9 mają bramę pewnie. Decisive Strike ma.
Na stronę Decisive'a. Cyk. Zabijamy i tak już na hita, ale przydałoby się jeszcze gdzieś piwnica. Będziemy tracić czas na piwnicę? Straćmy czas. Już trudno. Podnoszą tutaj widza. Też ma chyba dętkę. Jest, pierwsze zabicie. Ale to i tak już będzie lipa. Bo jest gdzieś brama. Mhm. Leży. Spaliłem. Podkładają mi się? Decisive'a to nie może mieć. Dobra. Mamy trzy osoby, nie jest najgorszy mecz. No trochę tak tutaj mi się dały, nie powiem, zabić, ale... No ich sprawa już. Dobrze przynajmniej, że nie, na cipę nie wyszło mi, nie zabiłem jednego, albo w ogóle praktycznie, więc przynajmniej to jest to. Ja potem miałem gwarantowanych dwóch, tak szczerze, albo jednego, więc... I tak nie wyszło na rangę, ale no dzięki temu to wyszło. No. Będzie na tyle. Szybka runda była. Przynajmniej się z trójkę skończy. No, szybka była runda. Nikt nie uciekł. Znaczy uciekł w sumie, jedna osoba. No ale ona była też raz powieszona, więc nawet nieźle poszło to, co uciekła właśnie. Napiszmy GG. O Jezus. Trochę walimy tutaj do tego. On GG nie napisze. No, GG nie napisze, to mi tutaj się zepsuło i mnie wywala do tego, ale to już nieważne. Ważne, że tutaj odcinek wyszedł ładnie. No. Napiszcie w komentarzu, jak wam dzień minął. Mi jakby ktoś pytał, zajebiście minął, fajnie. Więc jak coś, to przyjmę serduszko, ale napiszcie w komentarzu, jak wam dzień minął. Będzie miło wtedy.
I nie tylko do lobby nam tutaj wczyta i się będziemy żegnać. Ja mówię, dwa odcinki nagram jeszcze zapasowe, że jeszcze jeden odcinek nagram zapasowy na jutro, bo wrzucić, bo jutro mnie nie ma, więc no powtarzam. Więc moi drodzy, no. Była fajna gierka, nie powiem. Gierka była fajna. Mam nadzieję, że wam się gra spodoba. Szkoda, że nie mogę napisać GG, coś mi walało do trybu niepełnoekranowego, oknowego, tego trybu takiego. Nie wiem, co się stało. Coś się nawet nie popsuło, ale no. Więc moi drodzy, wczytaj tutaj. Cześć, siemanko i do następnego.